Królowa Pentakli to energia dbania, stabilności, praktyczności i troski o siebie oraz innych. To ktoś, kto realnie ogarnia życie, potrafi stworzyć bezpieczeństwo i ma zdrowe podejście do pieniędzy, pracy i relacji. Praca, kariera, dobra organizacja, cierpliwość i systematyczność dają efekty. Ta karta mówi, że jesteś w stanie pracą krok po kroku zbudować coś trwałego. Pokazuje osobę odpowiedzialną, którą można zaufać. Może oznaczać awans lub większą stabilność zawodową. Finanse, pieniądze rosną powoli, ale pewnie. To nie czas na ryzykowne inwestycje. Karta zachęca do rozsądnego planowania, oszczędzania i dbania o to, co już masz. Dobre perspektywy na przyszłość dzięki mądrym decyzjom. Miłość, relacje. Miłość oparta na trosce, wsparciu i zaufaniu. Ktoś dba, słucha, jest obecny. W związku. Stabilność, ciepło, budowanie domu, rutyna, ale dobra. Jeśli jesteś sam, a pojawia się ktoś poważny, kto chce czegoś realnego, nie przygody. Zdrowie. Zwrócenie uwagi na ciało i codzienną rutynę. Dbanie o regularność, dietę, zdrowy sen. Karta sprzyja poprawie samopoczucia, ale przypomina, że efekty przychodzą powoli. Duchowość, wewnętrzny rozwój. Przyziemienie. Uziemienie. Skupienie na tym, co realne i namacalne. Znajdowanie duchowości w codziennych czynnościach i prostych przyjemnościach. Cierpliwe dojrzewanie wewnętrzne. Podsumowanie energii karty. Stabilność, troska o siebie i bliskich, dojrzałość w finansach. Zdrowe fundamenty, budowanie czegoś trwałego. Królowa Pentakli mówi: dbając mądrze o siebie i swoje życie, budujesz przyszłość, która daje spokój.
To jeszcze nie koniec, dopiero początek. Jeśli chcesz zobaczyć, co będzie dalej, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i łapkę w górę. I nie zapomnij o kliknięciu w dzwoneczek. Moc jest z tymi, którzy wspierają.